Janusz i Grażynka w RMF FM.
Janusz, Janusz, Janutek, Janutek!
Co jest? Nie jest?
Widziałeś, jak ta spod dwunastki schudła?
No.
Co za pipiszon jeden. I tak jej nikt nie zechce. Ja też schudłam i jakoś się z tym tak nie obnoszę.
Mhm.
No co?
No.
Schudłam, schudłam. Jak tę zieloną herbatkę piłam.
Tak, zwłaszcza, że popijałaś nią schabowe, Grażyna.
No. Ty, ale tak ciekawe. Nie to, żebym się tym interesowała, ale ciekawe, na jakiej ona była diecie.
<laughs> Na diecie Morawieckiego, jak każdy. <laughs>
Ja o poważnych sprawach, a ty w politykę skręcasz.
Tam, pozostawmy to. Grażynka, mam ochotę zaszaleć dzisiaj.
Juchu, juchu, wsadź se palec w nos. To ci dopiero szaleństwo.
Nie, czekaj. Dziś, Graża, idziemy na całość, wiesz?
No co ty gadasz?
Tak, zjemy sobie chleb z masłem. <laughs> Tak.
Janusz, przestań. Elon Gates się znalazł.
Raz się żyje, jak mawiał Pan Jezus.
Głupoty się ciebie, Janusz, trzymają. Może jeszcze chleb z masłem i z czeresieńką.
No. Nie no, oczywiście żartowałem, Grażyna, żeby odwrócić swoją uwagę od tej spod dwunastki, ale swoją
Ona się strasznie obnosi i nikt nie zechce.
drogą, żeście z tym waszym prezesem doprowadzili do niewąskiej inflacji. Ceny rosną wszystkiego. Kierowcy to na przykład na stację benzynową chodzą dystrybutory pooglądać. No a chrzestni na pierwszą komunię to dzieciom buteleczkę z benzyną dają. Inflacja tak zapieprza, że no nie wiem, niedługo bilet miesięczny tylko na tydzień wystarczy. Tak będzie.
Przestań. To nie my tę inflację, to Putin. A ceny nie są aż tak wielkie, nie przesadzaj. Nie słyszałeś, co nasz mąż stanu, pan Karczewski, powiedział?
Co?
Masło wcale nie jest takie drogie.
No.
I na to w dowodzie jebudu, jebudu zaczął paragonem przed oczami normalnie wymachiwać zdumionym dziennikarzom.
Ta, masło mu się z wazeliną pomyliło. Wy, Grażyna, w tym PiSie jakiś casting robicie i największych kołków przyjmujecie? Wiesz.
Janusz, mądrych ludzi tylko przyjmujemy.
Ta.
Te ceny tak specjalnie rosną, żebyśmy się my, Polacy, wzbogacili.
Ta? Czy ty gadasz?
Tak pan prezes powiedział.
Czy ty się, Grażyna, z Ławrowem przez ścianę całowałaś, że takie głupoty wygadujesz?
No, Janutek, zajrzyj do naszej zamrażarki.
Co? No co tam jest?
No tam są równiutko poukładane sztabki masła, kupione jakiś czas temu. Do biznesu to trzeba mieć łeb.
No.
No. I jeszcze do tego wielokaratowe czereśnie z zeszłego roku, proszę bardzo, w słoiczkach od mamusi są zainwestowane.
No pamiętam.
Janusz, co ja ci będę dużo gadać?
No.
Grażynka tak zrobiła, że my jesteśmy teraz zamożni.
<laughs> Grażyna, Grażyna. Wiesz co, ale te ceny to były do przewidzenia. Faktycznie, jak szefowa agencji kosmicznej wychodzi za mąż za jakiegoś wice od finansów, to efektem może być tylko kosmiczna inflacja. Tylko ona.